Cześć, tu Kamil z Minuty z Ziemią. A tu mamy coś naprawdę dziwnego. Kiedy w pewnych miejscach w Australii i Rosji stężenia określonego atomu w powietrzu są takie same, to wiemy, że będzie padał deszcz. W pewnym miejscu w Indiach pięćdziesiąt dwa dni później. Wydaje się to absurdalne, bo przecież Australia i Rosja są położone w odległości ośmiu tysięcy kilometrów od Indii, a badany atom beryl siedem wydaje się powodować deszcz, ale tak naprawdę nie ma takiej właściwości. Jedyne co robi, to po prostu utrzymuje się w powietrzu i można by pomyśleć, że połączenie to w ogóle nie ma sensu. Jednak setki lat temu nikt nie wiedział, co łączy pełnię księżyca z bardzo wysokim przypływem, albo co łączy produkcję kapeluszy z obłędem. Te zdumiewające zależności nabrały sensu dopiero gdy zrozumieliśmy niewidzialne mechanizmy odpowiedzialne za te zjawiska, czyli grawitację i zatrucie rtęcią, a to, co łączy beryl siedem z opadami deszczu po drugiej stronie kontynentu, to niewidzialny mechanizm nazywany komórką Hadleya. Komórki Hadleya to ogromne pierścienie powietrza, które tworzą się, gdy gorące powietrze unosi się z równika na wysokość piętnastu kilometrów w górę, a następnie dzieli się i płynie na północ i południe w kierunku biegunów, zanim się ochłodzi, zderzy z powietrzem płynącym w przeciwnym kierunku, opadnie na ziemię i zawróci w kierunku równika. Kiedy komórki Hadleya powtarzają ten cykl, to wywołują zmiany w wilgotności powietrza na wielką skalę, czego rezultatem jest choćby monsun azjatycki, podczas którego spada siedemdziesiąt procent rocznych opadów deszczu w subkontynencie indyjskim. Komórki Hadleya powodują również, że przypadkowe atomy o nazwie beryl siedem, które być może nie mają żadnych specjalnych właściwości, tworzą się w specjalnym miejscu, czyli piętnaście kilometrów nad powierzchnią Ziemi, gdy cząsteczki promieni kosmicznych uderzają w atomy azotu i tlenu. Następnie beryl ten jest transportowany za pomocą ekspresu Hadleya na powierzchnię Ziemi. W miarę jak Słońce przemieszcza się w ciągu roku, komórki Hadleya przesuwają się razem z nim, co oznacza, że w cieplejszych miesiącach na półkuli północnej zazwyczaj występuje wyższe stężenie berylu w powietrzu nad Dubną, podczas gdy w cieplejszych miesiącach na półkuli południowej ta sama sytuacja ma miejsce nad Melbourne. Jednak pewnego dnia, zwykle w kwietniu, komórki Hadleya rozłożone są w taki sposób, że stężenie berylu nad Dubną i Melbourne się wyrównują. Kiedy to się zdarza, wiemy, że niemal dokładnie siedem i pół tygodnia później w Indiach zaczną się monsunowe deszcze. Być może ta zdolność przewidywania jest trochę dziwna i wydaje się być tylko tanim trikiem. Ale tak jak wykorzystaliśmy nasze zrozumienie siły przyciągania grawitacyjnego do przewidywania przypływów i odpływów oceanu oraz zrozumienie zatrucia rtęcią do sprawienia, że produkcja kapeluszy i wielu innych rzeczy jest bezpieczniejsza, tak samo możemy wykorzystać naszą wiedzę o komórkach Hadleya. Dzięki możliwości precyzyjnego określenia daty rozpoczęcia pory deszczowej, rolnicy na subkontynencie indyjskim, których jest naprawdę wielu, mogą dokładnie obliczyć, kiedy siać, aby zebrać jak największe plony. Dzięki temu mogą oni wyżywić prawie miliard osób.
Zapraszamy do subskrypcji naszego kanału Minuta z Ziemią. Daj nam łapkę w górę i bądź z nami na bieżąco.